Serdecznie witamy naszych kochanych tatusiów. dwudziestego trzeciego czerwca to Dzień Ojca. Uważamy, że dzień ten jest jednym z najpiękniejszych w roku, dlatego postanowiliśmy godnie go uczcić. Składamy Wam najserdeczniejsze życzenia płynące z naszych gorących serc. Najdroższy tato, w dniu Twego święta pragnę podziękować Ci za to, że po prostu jesteś przy mnie. Towarzyszysz mi w chwilach szczęścia i wtedy, gdy potrzebuję Twojej ojcowskiej rady.
Czy i u was jest tak samo? Od soboty do soboty, że gdy tato wraca z pracy, pełne ręce ma roboty. I gdy tylko w progu stanie i uśmiechnie się do mamy, my natychmiast na wyścigi po kolei zaczynamy. Tato, zaciął mi się suwak, pralka tatku się zepsuła. Tato, Bobik taki smutny, zobacz, może on jest chory. Wodę mamy zmienić rybką, jak się robi łódki z kory. Pokaż, jak się przy linijce równo rysuje kreseczki. Jak na mapie Kraków znaleźć? Jak rakietę zrobić z beczki? Tato, ząbek mi się kiwa. Tatku, a on się przezywa. Tato, mama przypomina, że idziemy dziś do kina. I tak dalej, i tak dalej. Tysiąc spraw do taty stale, bo nasz tata dzieli z nami i radości, i kłopoty. Więc gdy tylko wraca z pracy, pełne ręce ma roboty.
Daj mi rękę, tato, już na dworze ciemno, a ja się nie boję, bo ty idziesz ze mną. Nawet z nocnych strachów nic sobie nie robię, strachy uciekają, gdy jestem przy tobie. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię.
Codziennie jesteśmy na długim spacerze. Już mnie nauczyłeś jeździć na rowerze. I wiem, że mnie jeszcze nauczysz wszystkiego, co mądre i dobre. I cieszę się z tego. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię.
Tata z gazetą do stołu zasiada. Na twarzy taty wielka powaga, bo tata zaraz z pomocą gazety tej w dalekie kraje przeniesie się, a wokół taty szepty i kwiaty. Tato, tato, uśmiechnij się, a to niby dlaczego, bo to twój dzień.
Drogi tato, najlepszy na świecie, który mnie kochasz w zimie i w lecie, jesienią, wiosną, w tej samej trosce. W szczęśliwym domu, jak w raju rosną. Za twoją dobroć dzisiaj dziękuję. Zdrowia, łask Bożych, szczęścia winszuję. Bezpiecznej jazdy, spełnienia marzeń, pięknych urlopów i na zawsze razem.
Kiedy smutno mi i źle, to do taty tulę się i jak słońce gdzieś za chmurki uśmiech zjawia się u córki. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś.
Z tatą można w piłkę grać i na rower także iść, a w basenie kraulem żabką pływać lubi każdy syn. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś. Każde lody z nim smakują, każdy spacer to przygoda, lecz gdy zechce się przytulić, on otuchy zawsze doda. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś. Tato silny jest i dzielny, za wszystko dziękuję dziś. I kochany jest i czuły, bardziej niż pluszowy miś.
Dziś jak tylko z łóżka wstałem, zaraz tatę uściskałem. Uściskałem z całej siły i wrzasnęłam: tato miły, nos do góry, uszy też, dziś jest święto taty, wiesz. Każdy tata je obchodzi, ty też obchodź, co ci szkodzi. A jeżeli nie dasz rady zjeść tej całej czekolady, tortu, lodów i piernika, znajdziesz we mnie pomocnika.
Tata pracuje na nocną zmianę, wraca do domu rano, a ja do szkoły wtedy wychodzę i mówię mu dobranoc. Dobranoc, tatusiu, dobranoc, zostawiam ci jabłko przy łóżku i moją piosenkę, cichutką piosenkę malutką, jak ziarnko w jabłuszku, a w piosence jest niebo i na niebie słoneczko, karuzela, koniki i my. Jest wesołe miasteczko, jest tata z córeczką, a ten tata, tatusiu, to ty.
Wrócę do domu zaraz po szkole, wysuniesz nos spod kołdry, a ja zobaczę, czy zjadłeś jabłko i powiem ci dzień dobry. Dzień dobry, tatusiu, dzień dobry. Na skrzydłach ze szkoły przyfrunę, prędziutko po niebie przylecę do ciebie i z teczki wyciągnę rysunek. A tam niebo niebieskie, a tam żółte słoneczko, karuzela, koniki i my. Jest wesołe miasteczko, jest tata z córeczką, a ten tata, tatusiu, to ty.
Gdy deszcz kapie i straszy, gdy muszę jeść talerz kaszy, gdy rower wciąż łańcuch gubi, gdy myślę, że nikt mnie nie lubi, wtedy przytulić się do taty muszę szybko. Tatuś nazwie mnie jak zwykle srebrną rybką. Pożartuje, w nos zapstryczka i pomoże. Rower jedzie, kasza pyszna, a deszcz? Niech pada sobie na dworze. Przytulić się do taty, najpewniejszy to ratunek i pociecha. Przytulić się do taty i już smutek i zmartwienie w mig ucieka.
Lubię, kiedy mój tatuś wraca z pracy do domu, ja zawsze mojemu tacie mogę powiedzieć pomóż. Gdy się zepsuje latawiec, zwrotki, samochód lub rower, mój tatuś rower naprawi i dalej ruszaj w drogę. To tatuś mi opowiada o gwiazdach i ptakach w obłokach, dlatego mojego tatę tak bardzo, bardzo kocham.
Kocham mojego ojca, chodzę z ojcem na spacer, wtedy jest tylko słońce, a ja z radości skaczę. Idziemy zatem do parku albo idziemy nad Wisłę. Bawimy się w chowanego, w zielone gramy listkiem.
Najserdeczniejsze przyjmij życzenia, zamiarów i marzeń spełnienia, w działaniu i w pracy sukcesu, niech szczęście pilnuje Twojego adresu. Jak wierny cień trwa obok stale, niech sprzyja Ci wytrwale.
A kiedy będzie słońce i lato, pójdziemy sobie na spacer z tatą. Ja będę miała nową sukienkę, tato mnie będzie trzymał za rękę. Pójdziemy wolno, prosto przed siebie, będziemy liczyć chmury na niebie, będziemy liczyć drzewa przy drodze, będziemy skakać na jednej nodze. Miniemy kino, szkołę, aptekę, jeszcze spojrzymy z mostu na rzekę, jeszcze okruchy rzucimy falą, kupimy w kiosku różowy balon. Kiedy już będę bardzo zmęczona, tato posadzi mnie na ramiona. Tacy będziemy jak nikt szczęśliwi, a wokół ludzie będą się dziwić i wszyscy będą patrzyli na to, jak na barana niesie mnie tato.
W tym szczególnym dniu chcemy Ci, tato, podziękować za wsparcie, na jakie zawsze możemy liczyć, za pomoc, gdy czujemy bezradność, za wiarę w nas, gdy nam nie starczy wiary. Zawsze będziemy pamiętać Twoją ciężką pracę i poświęcenie dla nas, tato. Życzymy Ci, aby nigdy nie opuściła Cię Twoja siła i dobry humor, abyś wiedział, że Twoje dzieci sercem są zawsze z Tobą, sercem pełnym miłości i wdzięczności.
Przyniosę mojemu tatusiowi garść opowieści o chłopięcej odwadze, wyprawy na bezludną wyspę, opowieść o burzy na Atlantyku, miecz ze zwycięskiej bitwy nad złym smokiem, zaczarowane jabłko z krainy pachnących sadów, zielonego krokodyla, prawdziwego władcę Nilu, podkowę srebrną, księżycowego rumaka i cichutkie trzy słowa: bardzo cię kocham. A potem mój tatuś weźmie mnie na kolana i na pewno powie, jak zawsze, mój mały skarbie z bajkowego świata.
Z okazji Twojego święta, za wczoraj i za dziś, każdym czułym serca uderzeniem i za każdym z niego płynącym życzeniem zdrowia, sił i codziennej radości wraz ze słowami największej wdzięczności za wszystkie dla nas trudy i starania składamy Ci dzisiaj podziękowania.
Gdy tata mnie trzyma za rękę, gdy razem śpiewamy piosenkę, to każdy z nas bez słów powie, że tata bardzo kocha mnie. Tata uczy mnie kochać świat, daje mi mnóstwo dobrych rad. Jak złote słońce jest, gdy śmieje się, i jak parasol deszcz, nie jest mi źle. Tata uczy mnie kochać świat, daje mi mnóstwo dobrych rad. Jak złote słońce jest, gdy śmieje się, i jak parasol deszcz, nie jest mi źle. Tata na spacer pójdziemy, gdy piłkę do bramki kopiemy, to każdy z nas bez słów powie, że tata bardzo kocha mnie. Tata uczy mnie kochać świat, daje mi mnóstwo dobrych rad. Jak złote słońce jest, gdy śmieje się, i jak parasol deszcz, nie jest mi źle. Tata uczy mnie kochać świat, daje mi mnóstwo dobrych rad. Jak złote słońce jest, gdy śmieje się, i jak parasol deszcz, nie jest mi źle.
Z tatą jest bezpiecznie iść przez mrok. Z tatą mi nie straszny żaden smok. Wiem, czasami w kociej łapce gram. Tata o mnie, ja o tatę dbam. Tata uczy mnie kochać świat, daje mi mnóstwo dobrych rad. Jak złote słońce jest, gdy śmieje się, i jak parasol deszcz, gdy jest mi źle. Tata uczy mnie kochać świat, daje mi mnóstwo dobrych rad. Jak złote słońce jest, gdy śmieje się, i jak parasol deszcz, gdy jest mi źle.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham cię. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się.